Attendu que vous avez été impliqué en qualité d'auteur dans une agression violente à l'encontre de Madame Cristina Celestini, qui se trouve être votre mère.
Pokażemy bowiem Państwu najnowszy film stosunkowo mało znanej reżyserki i scenarzystki, która nazywa się Ursula Meier. Jest francuską, ale lubi też realizować swoje filmy w Szwajcarii. Jej ojciec był Szwajcarem, matka francuską. No i tym razem zapraszamy na film zatytułowany Niebieska linia. Kameralny dramat rodzinny z taką dość wyrazistą historią przemocy domowej.
Je décide de prendre contre vous des dispositions exceptionnelles.
W tym przypadku ta przemoc domowa jest przemocą odwróconą, ponieważ nie tyle dotyczy dzieci, przemocy domowej w stosunku do dzieci, co odwrotnie.
Il vous sera dorénavant rigoureusement interdit de vous approcher à moins de 100 mètres du domicile de votre mère.
A więc tutaj spiritus movens całego zamieszania i całą machiną napędową fabuły jest najstarsza córka głównej bohaterki, która w wyniku pobicia matki dostaje sądowy wyrok niezbliżania się do swojej rodzicielki na odległość 100 metrów. Jakie z tego tytułu rodzą się później implikacje, jakie konsekwencje i jak to się emocjonalnie rozgrywa w łonie całej rodziny, to Państwo będą mogli oczywiście zobaczyć.
Non, t'as pas le droit. J'attends plus rien du tout. Elle m'a rendue sourde, Marion. Tu te rends compte? J'avais une carrière qui s'ouvrait devant moi. Elle est arrivée. Elle va comment, maman?
Bardzo interesujące kino, kino, które gdyby miał porównywać tutaj do polskiego rynku filmowego, to myślę, że wskazałbym ze względu na takie zainteresowanie dysfunkcyjną rodziną, wskazałbym do pewnego stopnia dorobek artystyczny Doroty Kędzierzawskiej.
Ça va. Elle s'est remise. Elle avait tout, Marion. Musicienne, elle a hérité de moi. Qu'est-ce qu'elle a fait? Là-bas, c'est Margaret.
Wracając do Ursuli Meier jednak, widać, że jest to twórca, który potrafi pracować z aktorami i tutaj na słowa najwyższego uznania zasłużyli praktycznie wszyscy, którzy grają tam główne skrzypce.
Je savais pas que tu venais encore dans le quartier. Ah oui, je continue les cours de chant. Vous sentez? C'est mon premier Noël sans cadeau. Elle m'a retiré ce que j'avais de plus cher au monde. Mais l'amour est venu combler ce grand vide.
Przede wszystkim Bruni Tedeschi, taka włoska aktorka, ale związana bardziej z rynkiem francuskim, świetnie zagrała taką dysfunkcyjną, egotyczną matkę.
Oui, c'est ça, à l'amour. Regarde, nous a apporté des cadeaux.
Cały film też jest zbudowany na niespodziance, więc nie chcę Państwu tutaj zdradzać szczegółów. Niemniej jednak jest to naprawdę, jeśli chodzi przynajmniej o aktorstwo, praca na najwyższym europejskim poziomie, więc ci z Państwa, którzy lubią kameralne dramaty europejskie, rodzinne, na pewno będą zadowoleni. Serdecznie zapraszam. Środa, godzina 18:30.
Juste lui parler. Je veux juste lui parler.
Arrête! Arrête!